Gram Frediego.
W Robloxie?
Nie. W grę?
Bo na Robloxie też jest Freddy 1.
No, ale ja gram w prawdziwego Frediego. Jestem na pierwszej nocy. Ale trochę muszę pooszczędzać sobie baterii w grze. Mogę nawet zobaczyć w razie czego, czy jest. Kurde, no Foxy dopiero wyłazi. Nie powinien wyjść w pierwszej nocy.
Dominik, a pamiętasz to, kiedy nocowaliśmy u babci?
Panie jeszcze.
Patrz! Ja chciałem zobaczyć jumpscare Freddy'ego.
A Foxy'ego!
Zostawiłem otwarte drzwi.
Foxy.
Nie. Chciałem Freddy'ego. Zostawiłem otwarte drzwi, a taki biegnie Foxy. I się prawie poleciałem.
No, było blisko.
No.
O kurde, muszę oszczędzać baterii.
Jestem na czwartej nocy. Czwarta godzina, a jest...
Masz zamknięte drzwi?
Nie. Ja nie będę zamykał.
A chcesz zobaczyć kogoś tam jumpscare?
Nie.
4:00 w nocy.
No, a mam 36%. Raczej nie przetrwam.
Ja, ale Dominik, słuchaj. Sama ci się zużywa bateria.
Wiem.
Przez wiatrak.
Wiem. Poczekam sobie. Zobaczę, czy... Ej! Ej!
To?
O nie! Foxy przyszedł. Foxy już wyszedł spod...
On już do ciebie biegnie.
Wow! Bonnie! Ale Bonnie mnie przestraszyła.
Pamiętaj, że Foxy wychodzi z lewej strony.
Że ci... Wiem. No kurde, gościu, zużywasz mi baterię!
Zobacz on do mnie.
No jest! Się czai! Jak taki bałwan. No przegram już.
3, 5.
O! Przyszedłem. Cik. Ja zrobię drugą noc.
Brawo, w ostatnim momencie.
<laughs> 5% zostało. Teraz druga noc. Druga noc jest o wiele trudniejsza.
No, a pamiętasz, gdzie...
Tutaj muszę gapić się na kamery.
Pamiętasz, kto mnie
Już widzę Bonnie.
Dominika, pamiętasz, że w trzeciej nocy mnie przestraszył Foxy? Nie, pierwszej, no.
Nie. Nie, drugiej to było. A no, w sumie tak. Pierwsza. Ja patrzę na kamery.
Jest 12.
Bonnie! Bonnie już się czai.
No to zamknij drzwi.
Nie, znaczy się jest w jadalni. Tu muszę serio patrzeć na kamery, bo czasami przestraszy mnie. Bonnie dalej tam czai się, czy tam Freddy.
A cześć, że jest taki fioletowy Freddy, ale to nie jest Freddy?
To jest Bonnie.
Nie, fioletowy Freddy.
Nie, nie ma. W pierwszej i drugiej nocy to ten fioletowy, który mnie prawie jumpscarował, to był Bonnie. Przecież.
Nie, nie chodziło o niego.
O kurde.
To nie biegnie.
Bo on przecież nie biega.
To nie idzie.
Chica raczej.
On czeka.
Bo Freddy nie idzie. On... Hugh!
Zamknij lepiej drzwi.
Nie. Ja dopiero nie patrzę. Podejrzewam coś, że to był... Wiesz kto?
To.
Chica. Bo Bonnie jest w jadalni. Albo Foxy. Nie, Foxy jeszcze nie wyszedł. Foxy chyba wychodzi dopiero o 5. No i przegrałem już.
Czemu?
Bo mi bateria słabnie. Mam 44% na trzeciej nocy. Cały czas na światło patrzę, nie? I na kamera. O! O, shit. Raczej Foxy mnie teraz chyba nie zaatakuje, bo nie wyłazi coś. A jest trzecia. A o trzeciej powinien wyjść już. Nie, Foxy. Bo Foxy jest najgroźniejszy, bo jak go zauważysz, to już nie możesz zamknąć drzwi, nie?
A oni
O nie, jeszcze 2%.
A poza tym jestem.
26, znaczy się 26%, a mam czwarta jest w nocy. O nie! O nie!
Co?
Foxy wychodzi.
Dobra, już zamknij.
Bardziej na kamery patrz, gościu.
Ej, to mam jeden trik. Patrz. Chyba zamknięte, jesteś daleko.
Przegrałem!
Ready?
Nie, no już Bonnie się na mnie czai, a jest czwarta w nocy i mam 8%. O nie.
I zobaczysz jump scare.
Freddy'ego. No bo Freddy mnie jumpscaruje.
No.
No jest drugi. No i game over jest.
Pokaż Freddy. <laughs> Fajny.
Ale o to chodziło, żeby nie zginąć.
Dominik, patrz to.
Wkurzy.